Hmm.
Kto to?
No, otworzysz mi bramę?
O, jasne, Pepa.
Dziękuję.
Jesteś taka mała i już prowadzisz samochód? Czemu ty zabrałaś tat, z taty świnki samochód?
Mm. Pożyczę.
Aha, nie wnikam. A, zabrałaś mnie. Co? Czemu mnie uwięziłaś? Pepa! Pepa, dlaczego mnie uwięziłaś? Pepa! Aaaa! Proszę nie! A, a, szybko uciekać! A, pomocy! Pomocy wszystkim! Pomocy! Pomocy! Ja nie chcę! Ja nie chcę jeszcze umierać! Jestem taki młody!
Nie, uderzyłem cię.
A, o,
Wziąłeś. No takie coś. Chciałabym mieć jedną taką.
a, Pepa. Co się z tą stało? Pepa. Pepa, jak... Pepa, nie opuszczaj mnie, nie! Już. Tato świnko.
Co tam się stało? Zojdź!
Ale dlaczego tutaj jesteś? Porwał cię? Porwała cię?
Porwał mnie, mama świnka porwała mnie.
Porwała.
A mama świnka w innym pokoju.
Jak to przenieśli ją?
Tak!
Em, dobra. Ale jak to przenieśli?
Do innego pokoju przynieśli.
Ty słuchaj, bo ja mam scyzoryk w kieszeni. Może uda mi się odwiązać.
I kogo?
Nas.
Dobrze, Pepe.
A jest, udało się. Tak, odwiązuję cię. Tato, odwiązuję.
Ja to za ciężkie, a to...
Już?
Jezu. Poczekamy.
Szybko, ale nie, zamknięte drzwi.
Jakie? Ojej, chodź. Ja widziałem, że tu się chyba. Chodź teraz. Ej, gdzie nie był? Ej, pamiętam mnie już nie.
A gdzie mama świnka?
Mama świnka!
Co? Co ty robisz?
Przyszliśmy cię uratować.
Wygląda, uciekaj.
Tata świnka już czeka, czeka na nas w samochodzie. Szybko. Uciekamy autem Peppy.
Czekaj, um, usiądę na samym początku tego auta.
A jak to na samym końcu? Ale na pewno Peppa cię znowu nie złapie.
Nie, nie złapię.
Na pewno, mamo świnko.
Na pewno. Jedziemy?
Jedziemy. Tata, wsiadasz? Mama świnka, jak tam?
Fajnie.
W końcu uciekamy. Uciekamy od tej głupiej świnki Peppy. Ale co się z nią stało? Ona taka nie była.
Nie wiem. Co się musiało stać? A je Peppa mi niechcący powiedziała, jak ją odmienić.
Ale jak?
Um, trzeba ją do lekarza.
Jaką masz słabość? Pierdzielny głupi kac! Ale to to... Czyli jednak nie da się odmienić Peppy?
Nie.
Ona zostanie tu na zawsze?
Chodź, nie.
A może ktoś ją uwięził?
Nie, chodź. Siadaj, już musimy tu wjechać. Nie myj się tak, wcale.
Ale to ty może wiedź sam na myję, co?
A jak się idziemy, chodź.
Mama świnka nadal tam chodzi?
Nadal. Chodź, chodź. Chodź! Jedziemy.
Gdzie mama świnka?
Z tyłu siedzi.
Ale nie ma jej z tyłu.
Jest.
A na dachu!
No, na dachu siedzi.
Ale przecież ona tam nie była przed chwilą. Czy ona się tam wdrapała? Tak! Tak, wdrapała się tam. Co za... nie wiem.
Zjapała. Ona tam chciała iść, to tam siedzi. A je znaleźliśmy sposób, a je w następnym odcinku, a je szoty, a je będziemy.
Dobra widzowie, na razie, na razie. No niestety jeszcze nie wiemy, jak od- odmienić Peppę.
Pa. No.
Ale w końcu znajdziemy sposób, a...